Witam Was wszystkich ponownie, witam na moim kanale, witam moich subskrybentów, witam osoby nowe, które tutaj zawitały, witam także hejterów. Dzisiaj taki niecodzienny vlog z tego względu, że tak naprawdę trzymam pada do PlayStation cztery, a nie hantle. To z tego względu, że chciałbym Wam dać kilka cennych rad. To jest też związane między innymi z tym padem od PlayStation cztery. Akurat w tym momencie jest to pad od PlayStation cztery. Czasami też trzymam pada od PlayStation trzy, muszę się przyznać. Lubię sobie pograć, lubię też inne przyjemności, nie tylko siłownię. Wiele ludzi uważa, wielu ludzi sądzi po moich zdjęciach, po moich, po moich filmach, które wystawiam, że ja spędzam tylko czas na siłowni. To nie jest prawda. Chciałbym Wam dać kilka cennych rad, jak przetrwać. Ja przetrwałem już siedemnaście lat na siłowni. Tutaj będę sobie pykał teraz w Wiedźmina. Pozwólcie, że odpalę w międzyczasie. Ja nie przejmujcie się, mam podzielność uwagi. Nauczyła mnie tego żona. Także już Wam wcześniej o tym wspominałem. Potrafi oglądać, e, oglądać, przeglądać e, komentarze pod moimi materiałami. W tym samym momencie rozmawiać z żoną i oglądać serial, na przykład Pierwszą Miłość. Polecam, bardzo dobry serial. E, tak na marginesie. Ale chciałbym Wam dać cenne rady i ci, którzy uważają, że te rady są słuszne, to mogą z tych rad skorzystać. Ci, którzy uważają, że te rady są bez, po prostu bez żadnej wartości, to niech z tych rad po prostu nie korzystają, mogą od razu wyłączyć ten materiał. A więc tak przejdziemy, jak przetrwać, jak przetrwać siedemnaście lat. Jak ja przetrwałem siedemnaście lat na siłowni. Pierwsza bardzo cenna wskazówka to jest mieć tą osobę, która Cię będzie wspierać. To jest akurat w tym wypadku moja żonka, która tutaj siedzi obok mnie, możecie podziwiać, oko cieszy. Powiem Wam szczerze, że tak naprawdę bez życia takiego prywatnego, bez zadowolenia w życiu takim prywatnym, takim codziennym, niestety, ale nie przetrwasz, nie przetrwasz tych siedemnastu lat, czy tam nawet pięciu, czy nawet dwóch, czy nawet roku na siłowni. Z tego względu, że musisz mieć poza siłownią jakieś swoje życie, które będzie Ci sprawiać radość. Siłownia, tak jak już Wam powiedziałem wcześniej, musi być tylko i jedynie dodatkiem. Takim hobby, które jest, można powiedzieć, wiodące wśród innych zajęć, które lubisz, wśród innych e, takich, powiedzmy, hobby, które lubisz e, robić. Na przykład ja bardzo uwielbiam yy, słuchać yy, dobrej muzyki, dobrego wokalu ze sprzętu, z dobrego sprzętu, z dobrej jakości sprzętu. Tutaj mam przed sobą wzmacniacze, możecie zobaczyć, już wcześniej o tym wspominałem i uwielbiam po prostu włączyć sobie muzykę, na przykład Celine Dion, teraz możecie się śmiać, ale taka jest prawda. Celine Dion, Melue na przykład, Susan Wong, bardzo dobry wokal i lubię sobie posłuchać takiego dobrego wokalu. Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym, żeby Wam pokazać, że nie samą siłownią człowiek powinien żyć, a więc nauczyć Was pewnych reguł, pewnych, dać Wam pewne rady. Yy, wracając do, do sprzętu. Tu sprzęt ten, który stoi, to jest taki, muszę Wam powiedzieć, taki starszy sprzęt. Ja wiem, że to nie jest związane z siłownią, ale ci, którzy są zainteresowani, to na pewno będą, będą słuchać z uwagą. To jest taki starszy sprzęt, na przykład Pionier A czterysta. To nie są drogie zabawki, to są, to są bardzo tanie wzmacniacze, ale to jest old school. Ja uwielbiam wszystko, co jest old school, tak samo jak w kulturystyce, a więc wszystko, co się sprawdza, to ja tego nie zmieniam. A więc jak to się mówi w piłce nożnej, jak ktoś ma pojęcie troszeczkę o piłce nożnej, grał troszeczkę w, pił-, w piłkę nożną, to zawsze się mówi w piłce nożnej, że zwycięskiego składu się nie zmienia. I to jest prawda. To, co się sprawdza, tego się po prostu nie zmienia. Dlaczego? Ponieważ jeżeli zaczniesz coś zmieniać za mocno, możesz to zepsuć. Kulturystyka to jest taki sport, w którym wszystko musi być doprecyzowane. A więc trening musi być bardzo dobrze ułożony względem ciebie, a więc względem danego osobnika. Dieta musi być bardzo dobrze ułożona, jeżeli jesteś na redukcji. Jeżeli jesteś na masie, to dieta nie jest aż tak bardzo istotna. Nadwyżka kaloryczna jest bardzo istotna, ale całość jako dietę to nie jest aż tak bardzo istotna, a więc nie jest tak bardzo istotne ułożenie e, tego makro. Ale na redukcji musisz działać jak zegarmistrz. A więc tak naprawdę na redukcji liczy się, nie możesz robić pomyłek. Musisz po prostu iść zgodnie z tym, co podpowiada stara szkoła. To jest moje, to jest moje doświadczenie. Ja to też mówię z własnego doświadczenia, bo, ponieważ ja już to przerabiałem. Niekiedy chciałem coś zmienić w swoim treningu, chciałem coś wprowadzić, co było nowe. Niestety to się nie sprawdziło. Zawsze się sprawdzała stara szkoła, która była e, podzielana przez kulturystów. O, bo ten Gerard stoi cały czas, zaraz zmarznie, ale <laughs> mówiłem o tej podzielności uwagi, ale widać, że nie gram, tylko do Was mówię. Ale to dobrze, to znaczy, że jestem bardzo, wczułem się bardzo w tą, w tą rozmowę. A więc tak, yy, widzicie, że mam też inne hobby. Lubię sobie pograć, lubię sobie posłuchać muzyki, bardzo lubię, tak jak na przykład dzisiaj z żonką byliśmy w restauracji. I bardzo lubię na przykład wyskoczyć z żoną do restauracji, pielęgnować tą miłość. Tak jak już Wam wcześniej mówiłem, jak ktoś ma drugą połówkę, będzie wiedział, o co chodzi na pewno i tutaj ja nie muszę się nawet za bardzo, yy, powiedzmy, rozdrabniać w tym temacie. Poczekajcie, kaw-, kawki sobie łyknę.
Dzisiaj nie w swoim firmowym kubeczku, ale zawsze. Jeszcze chciałem, jak o kawie mówię, to wrócę Wam troszeczkę do tego sprzętu grającego. Mówiłem wam, mówiłem Wam o Pionierze A czterysta, bardzo dobry sprzęt, bardzo stary, bardzo tani. Jak ktoś jest zainteresowany, może sobie kupić bardzo tanio, fajny wzmacniacz. Wszystko to jest, to są wzmacniacze stereo, to wszystko to są klocki stereo. Ale powiem Wam, że ten A czterysta, jak kupiłem tą A czterysta, to wcześniej miałem Marantza. Ten Marantz siedem tysięcy dwieście bardzo dobrze grał. Powiem Wam, że no łechtał moje łóżko, bardzo fajnie mi, mi służył i grał. Tutaj stoi po prawej stronie. Żonie się bardzo podoba. Ja chciałem go sprzedać, ale żonie się bardzo podoba. Mówi, że on ma piękny wygląd. Ale ja Wam powiem, jaki ja mam rytuał słuchania tej muzyki, bo to musi być cały rytuał spełniony. Więc jeżeli przychodzę z pracy, to żona mi robi kawę. Ja tą kawkę piję, to jest kawa bez cukru, to jest kawa bez mleka. Siadam sobie na, na tej sofie, piję sobie tą kawę i słucham sobie na przykład Susan Wong, Celine Dion i często bardzo mi się zdarzało, że byłem bliski przyśnięcia i prawie ta kawa mi się wylała. Powiem Wam szczerze, że Marantz nie doprowadził mnie nigdy do tego, żebym zasnął, żebym usnął po prostu. A czterysta był bardzo bliski, Pionier A czterysta, który stoi po środku, był bardzo bliski tego, żeby doprowadzić mnie do uśnięcia i żeby ta kawa się wylała. Niestety to się nie stało, a więc nie był za, za dobry. To japońskie brzmienie to jest takie troszeczkę bardziej, można powiedzieć, ostre, takie troszeczkę suche bardziej. Ale powiem Wam, że kupiłem później Nada. Nada, który wygląda niepozornie, jest to angielska firma, wzmacniacz trzydziestoletni. Ktoś mógł pomyśleć, Patryk, to już jest śmieć, ale powiem Wam, N A T trzydzieści dwadzieścia A, dokładnie to jest poprawiona wersja. Powiem Wam szczerze, że pierwsza, pierwszy utwór i przysnąłem, kawa się wylała na, na nogę, a więc us, u, po prostu doprowadził mnie do snu, uśpił mnie ten wzmacniacz, niesamowicie ciepło, ja wszystkim polecam Nada, jeżeli ktoś zna tą firmę, to naprawdę bardzo cieplutki, angielskie takie ciepłe brzmienie. Jeżeli ktoś się zna na muzyce i lubi wokalu dobrego, to polecam Wam ten wzmacniacz. Ale wracając do kulturystyki troszeczkę bardziej. W kulturystyce tak naprawdę jest tak samo, jak z tymi wzmacniaczami, o których Wam teraz mówiłem. Jeżeli masz wszystko dobrze dopracowane, dietę masz dobrze ułożoną, trening masz dobrze ułożony, to jeszcze nie jest wszystko. To możesz ćwiczyć, ale niestety pewne rzeczy nie pozwolą Ci rosnąć tak, jak Ty chcesz. Przede wszystkim musisz mieć taki, to ja to nazywam spokój ducha, a więc musisz mieć dobrze poukładane życie prywatne. Jeżeli masz dobrze poukładane życie prywatne i dobrze Ci się wiedzie w rodzinie, to na sto procent będziesz też się cieszył z siłowni i będziesz miał dużo lepsze efekty. A więc mniej stresu, lepsze efekty na siłowni, ja tak to nazywam. I jeżeli ktoś ma rodzinę i ktoś ma te hobby jeżeli chodzi o siłownię, to na pewno wie, o czym ja teraz mówię. Gerard na pewno zmarzł, muszę troszeczkę poruszać tym Gerardem, bo on zaraz zastygnie tutaj. Jeszcze co chciałbym Wam powiedzieć, to yy, chciałbym Was o coś poprosić. Nieczęsto Was o coś, o coś proszę. Chciałbym Was dzisiaj o coś poprosić. Mój kolega, bardzo dobry, serdeczny przyjaciel, ma okazję wystąpić w turnieju Muay Thai. To jest bardzo dobry zawodnik. Naprawdę jest to, można powiedzieć, taki zawodnik, którego ja bym nazwał waleczne serce. Taki zawodnik, który jest niesamowicie waleczny. Ma szansę wystąpić w wspaniałym, we wspaniałym turnieju, bodajże w Tajlandii. Żono, dobrze mówię?
No teraz był w Tajlandii.
Teraz był w Tajlandii. Gdzie ten turniej będzie?
Ja nie wiem.
Trzeba zobaczyć, trzeba wejść. Żonko, wejdź mi teraz i zobacz, gdzie ten turniej będzie. A więc w międzyczasie Wam powiem, ten kolega Artur
Welcome first into the red corner, Arthur Sawa!
To jest mój serdeczny przyjaciel, ma szansę wystąpić w takim turnieju. Ale musi zdobyć wilczy bilet. Wilczy bilet to jest coś takiego, jak wchodzisz do turnieju bez żadnych kwalifik-, bez kwalif-, bez wcześniejszych, bez wcześniejszych walk, a więc nie musisz się kwalifikować, powiedzmy, do, do tego turnieju. Po prostu wchodzisz i możesz walczyć z najlepszymi. Jeżeli dobrze mówię, Arturze, to mam nadzieję, że jeżeli nie mówię dobrze, to mnie poprawisz w komentarzach. Ale Artur mnie poprosił dzisiaj, żebym, żebym ja poprosił swoich widzów, ponieważ ja mam dosyć duży zasięg, czego nie ukrywam, jest dosyć dużo ludzi mnie ogląda w Polsce, chyba z tego względu, że mnie lubią, a może z tego względu, że sensownie mówię, to dużo, mój duży zasięg, tak, w Tajlandii będzie ta walka i fajnie by było, gdybyście tylko właśnie, to was nie będzie kosztować nic. Wchodzicie na Facebook i po prostu spełniacie te warunki, które ja udostępnię tutaj w, w, w opisie, a więc głosujecie na Artura, żeby Artur, mój serdeczny przyjaciel, mógł wyjechać na ten turniej. O nic więcej was nie proszę, tylko o to, a to nie jest tak naprawdę dużo dla was. To jest tylko wejść na Facebook, jeżeli ktoś ma profil na Facebooku, to tylko wejść i zagłosować na mojego serdecznego przyjaciela Artura, żeby mógł po prostu dostać tą szansę. A czy on zasługuje na tą szansę? Wam powiem szczerze, że zasługuje bardzo na tą szansę, z tego względu, że tak jak już Wam wcześniej mówiłem, jest bardzo walecznym zawodnikiem. Ja nie chciałbym z nim wejść do ringu, prawdopodobnie zblendowałby mnie bardzo szybko, więc bardzo dobry zawodnik, naprawdę, mimo tego, że dużo nie waży, bo to jest dosyć mała waga, to możecie obejrzeć jego walki na, na YouTube, to zobaczycie, jaki gość jest waleczny, bardzo pięknie, bardzo walecznie walczy i chciałbym, żebyście mu pomogli zdobyć ten wilczy bilet. Co chciałbym Wam powiedzieć jeszcze w tym materiale? Taką ciekawą rzecz. Chciałbym, zawsze tam jakieś ciekawostki w swoich materiałach próbuję tutaj Wam przekazywać i chciałbym Wam też następną taką ciekawostkę przekazać. W sumie Gerard już zmarł, także nie ma, <laughs> nie ma, nie wiem w ogóle, na podzielność uwagi Gerard już zmarł, za bardzo się wczułem w ten, w ten temat.
Na podzielność uwagi.
Chciałbym Wam powiedzieć o owocu granatu. Owoc granatu. Chciałbym poruszyć tą sprawę. Jest to składnik, składnik. Składnikiem to jest, to jest może, to są te kapsułki, bo to już jest wyciąg z owocu granatu. dwieście pięćdziesiąt miligramów na kapsułkę. Powiem Wam szczerze, że ten specyfik, ten owoc znali już starożytni Egipcjanie. Ale czy to, że znali to starożytni Egipcjanie, to czyni ten owoc nie wiadomo jakim po prostu skutecznym? Bo to jest niewątpliwy booster testosteronu. Moim zdaniem jest to najskuteczniejszy booster testosteronu. Ja sprawdzałem na sobie, zjadłem takie dwa opakowania.
Możecie mi wierzyć lub nie, ale libido bardzo podskakuje na tym, na tym ekstrakcie z owocu granatu. Moja żona mogłaby coś o tym powiedzieć, ale to tylko by był materiał powiedzmy od osiemnastu lat, dlatego nie będziemy poruszać tego tematu. Ale Wam polecam szczerze i ja takie trzy tabletki, takie trzy kapsułki dziennie po dwieście pięćdziesiąt miligramów tego ekstraktu owocu granatu spożywam, tu Wam pokażę. Może ja zrobię zdjęcie, bo to z tak daleka to nie będzie widzieć, ale zrobię zdjęcie i pokażę Wam na całym ekranie dokładnie. To jest firma Holland and Barrett. Powiem Wam, że były przeprowadzone badania, możecie sobie wygooglować badania, bardzo ciekawe, gdzie gość zrobił badania i podawał bodajże szklankę soku z owocu granatu jednej grupie ludzi, a druga grupa była na specyfiku, na specyfiku, który nazywa się Viagra. Każdy powinien znać ten specyfik, jest to, jest to powiedzmy taki booster, można powiedzieć, dla osób, które są starsze, jeżeli chodzi o popęd seksualny. A więc muszę Wam powiedzieć, że ta, jeżeli weźmiemy te dwie grupy, w tym badaniu były dwie grupy, ludzi, którzy przyjmowali szklankę soku z owocu granatu i tych, którzy przyjmowali Viagrę, wyniki były bardzo zbliżone, a więc libido poszło do góry bardzo podobnie. A więc zobaczcie, jaką moc niesamowitą ma owoc granatu. Ja już drugą taką puszeczkę jem i jeżeli mi nie wierzycie, bo są ludzie, którzy mogą, znaczy dużo ludzi, zwłaszcza hejterów, może powiedzieć, a Patryk głupoty gada, on nie ma żadnego doświadczenia, on się w ogóle nie zna. No słyszałem już to setki razy. Ale możecie sprawdzić to sami na sobie. To nie jest duży koszt, bo, bo te kapsułki kosztują niewiele, ale możecie sobie sprawdzić i naprawdę moim zdaniem warto. Jest to na pewno mocniejsze, jakbym to miał klasyfikować, to bym sklasyfikował wyżej niż imbir. A więc polecam wszystkim kapsułki e, ekstrakt z owocu e, granatu. Co jeszcze chciałbym poruszyć w tym materiale? Trochę Gerardem się poruszam. Co chciałbym poruszyć? Może na jakąś walkę trafię. Wiecie, co Wam powiem? Chciałem założyć, to tak przy okazji, jak o tej grze mówię. Zaraz poruszę temat jeszcze, jeszcze naturalności troszeczkę i temat sterydów. Ale chciałem założyć taki kanał o grach. Powiem Wam szczerze, że chciałem kanał założyć o grach i mówić troszeczkę o tych grach, bo też się troszeczkę znam na grach, na komputerach. Chciałem taki kanał założyć fajny, trochę śmiesznie by było.
A na pewno coś byście się też ode mnie dowiedzieli, jeżeli chodzi o, o gry, ponieważ też lubię grać, to jest jedno z moich hobby. Powiem Wam szczerze, że może kiedyś w przyszłości to się stanie. Ale chciałbym tutaj poruszać te, poruszyć temat, czy powinna być jedność między kulturystami na środkach dopingujących, a między kulturystami naturalnymi. Czy powinna być taka jedność, czy wszyscy powinniśmy się trzymać razem? Teraz, teraz pewnie się zdziwicie to, co ja powiem. Tak, powinniśmy się trzymać razem, ale uwzględniając pewne zasady. Ja już wcześniej te zasady wymieniałem na moim kanale. Jeżeli ktoś był bardzo uważny, to te zasady na pewno wyłapał. Pierwsza zasada to, że kulturyści, którzy są na środkach dopingujących, niewątpliwie ważą dużo więcej niż kulturyści, którzy są natura- naturalni. Powinni mieć szacunek dla kulturystów naturalnych za wykonaną taką samą pracę. Te zasady, o których ja zaraz będę mówił, poruszę jeszcze kolejne zasady, zostały złamane bardzo chamsko w, w materiale Radosława Słodkiewicza, więc tam zostały złamane wszystkie te zasady, ponieważ tam ludzie, którzy są na środkach dopingujących, naśmiewają się z naturalnego kulturysty. Ludzie, którzy są na środkach dopingujących, wyzywają i ubliżają naturalnemu kulturyście, do którego powinni mieć szacunek, ponieważ wybrał drogę naturalną i na pewno poświęcił więcej e, uwagi, więcej poświęcił czasu na trenowanie w sposób naturalny i kosztowało go to niewątpliwie więcej, jeżeli chodzi o, o czas i jeżeli chodzi o poświęcenie. Nie mówię tutaj o pieniądze, bo na pewno sterydy kosztują e, dosyć dużo. E, następna kwestia to jeżeli te osoby, które są na środkach dopingujących, przyznawałyby się jawnie, że są na środkach dopingujących, że ćwiczą na środkach dopingujących i że wybrały taką drogę, że to jest ich życie, ich zdrowie, to ja jestem za tym, żeby po prostu była ta jedność. Oczywiście. I tak naprawdę y, ja mam y, dużo y, przyjaciół, którzy są na środkach dopingujących. Niejednokrotnie się z nimi spotykam, niejednokrotnie z nimi rozmawiam. Dyskutujemy na temat środków dopingujących. Powiem Wam szczerze, że każdy jeden z nich mówi, przyznaje mi rację. Nie dlatego przyznaje mi rację, ponieważ uważają mnie za jakiegoś guru, tylko po prostu przyznają mi rację, bo myślą racjonalnie, więc potrafią myśleć w sposób samodzielny i wiedzą, jakie oni mają skutki uboczne z tego względu, że zażywają środki dopingujące. A więc tak naprawdę, jeżeli osoby się przyznają, osoby, które są na środkach dopingujących, przyznają się do środków dopingujących i e, można powiedzieć, że jeżeli chodzi o kwestię naturalności, mówią, darzą szacunkiem osoby, które są naturalne, to jak najbardziej w kulturystyce mogłaby być jedność. I tak naprawdę, gdyby osoby, które są na środkach dopingujących, nie zachowały, nie zachowywałyby się chamsko w sposób, w stosunku do osób, które ćwiczą naturalnie, mówiłyby wszystko, jakie dawki biorą, jakie mają skutki uboczne, a więc wszystko by mówili tak samo, jak reklamują suplementy, śmiało reklamują suplementy, tak samo śmiało powinni mówić o środkach dopingujących i o skutkach ubocznych, które mają po środkach dopingujących i wtedy jedność by na pewno była w tej kulturystyce, co nie powiem, że naturale powinni też mieć szacunek do osób, które ćwiczą na środkach dopingujących i które się do tego przyznają, ponieważ jeżeli ktoś mi powie, Patryk, słuchaj, ja ćwiczę na środkach dopingujących, ponieważ to jest moje zdrowie, to jest moje życie, ja się do tego przyznaję jawnie, ja mówię, na czym ja zrobiłem tą masę mięśniową, to ja mówię do tego człowieka, spoko, gościu, no piona, no, co ja mogę powiedzieć, to jest twoje życie, ty wiesz, co robisz i ja nie będę mówił, że, że ty źle skończysz, czy że coś ci się stanie. Sam powinieneś o tym wiedzieć. Dlatego, tak jak wam mówię, jedność powinna być i jestem za tym, żeby była jedność. Co do, miałem jeszcze poruszyć temat W K. Tutaj wszyscy, wszyscy bardzo lubią, jak ja poruszam temat W K. Nie robię tego dlatego, żeby sobie nabić subów, żeby ktoś nie pomyślał, że chcę po prostu być jeszcze bardziej się wybić, ponieważ oni są najbardziej popularni, jeżeli chodzi o polski ten e, YouTube, jeżeli chodzi o scenę fitness. Ale chciałbym powiedzieć, że tak naprawdę W K kilkakrotnie poruszyło mój temat, czy to w komentarzach, czy, czy w materiale. Ja nigdy się nie obraziłem. Czasami raz mnie potraktowali niesprawiedliwie, ponieważ pokazali moje zdjęcie, zrobili taką sondę na ulicy, pokazali moje zdjęcie i zdjęcie Groma. Tak, moje stare zdjęcie na masie, a Groma na wycince. Pytali kobiet, który się bardziej podoba. No, trochę niesprawiedliwie mi potraktowali. Ja rozumiem, Grom to jest ich kolega, no fajnie wszystko, ale ja nigdy się na to nie obraziłem. I wam powiem, nie przyszło mi do głowy nigdy, żeby ten materiał raportować, z tego względu, że jest tam moje zdjęcie. Nie przyszło mi to nawet do głowy. <clears throat> A więc poczułem, że byłem niesprawiedliwie potraktowany, ale nigdy mi nie przyszło do głowy, że po prostu chłopakom, chłopaków zacząć wyzywać. No ja zrobiłem podobny materiał i w podobny sposób potraktowałem Żyłę i Robura, więc no odpowiedziałem im w ten sam sposób. Ale zauważcie, że mam szacunek do W K, z tego względu, że nigdy mnie nie zwyzywali. Tak naprawdę nie wyzywali mnie w taki sposób jak Słodkiewicz i jego kolega na materiale u Radosława Słodkiewicza. A więc mam większy dużo szacunek do, do W K i na przykład do takiego e, Czerniewicza, bo nigdy nie zostałem przez nich e, zwyzywany. E, przez Groma zostałem zwyzywany bardzo ciężko, ale to już ten temat nie będziemy ruszać tego tematu, on już chyba nawet zniknął ten gość ze sceny YouTube już chyba nie ma tego gościa. Co chciałbym wam na koniec, już fajnie było zakończyć ten materiał. Miałem, miałem grać, miałem grać, a groma obudzę? <laughs> Nie, myślę, że nie. Miałem grać i nie zagrałem, bo podzielność uwagi tutaj nie zadziałała. Co innego jest po prostu jak z żoną oglądam serial i przeglądam komentarze na telefonie, to tam podzielność uwagi bardzo dobrze działa, może z tego względu, że mam ten pewien dreszczyk emocji, że muszę po prostu wiedzieć, co się dzieje w serialu, bo żona zaraz musi, może mnie zapytać. No ale co chciałbym zakończyć ten materiał, mam nadzieję, że wam się podoba, to, podobał taki trochę inny materiał niż, niż wszystkie. I życzyć wam przede wszystkim sukcesów, jeżeli chodzi o siłownię, życzyć wam sukcesów, jeżeli chodzi o życie rodzinne, szczęścia. No i jak zwykle to robię na koniec. Ach, bum, przypinka. Ach, łapa siedzi. czterdzieści pięć centymetrów. A śmiać mi się jeszcze na koniec powiem, śmiać mi się chce z ludzi, którzy mówią, że ja rosnę na redukcji. No. Rosnę tak, że cały czas jest czterdzieści pięć centymetrów. <laughs> Nie, życzę hejterom takich wzrostów. Cały czas czterdzieści pięć. Na razie, cześć, pozdrawiam.